Jesteśmy już kilka dni po premierze klasycznego WoWa. WoWa idealnego chciałoby się powiedzieć, który z jednej strony co prawda skupił uwagę znacznie młodszych użytkowników swoim ogromnym sukcesem, ale przede wszystkim dał możliwość powrotu graczom starszej daty do sentymentalnych chwil, pięknych wspomnień sprzed wielu, wielu lat. Niemniej, jak Pefrix trafnie zauważył, nie do końca w tym klasiku poszukujemy w stu procentach wrażeń z wanilii. Skupiamy się raczej na cechach, które świadczą o jakości gatunku w tamtych czasach, czy też o jakości ogólnego gameplayu, którego teraz próżno tak naprawdę szukać we wszelakich next genach, które są nam serwowane. Niemniej nawet w przypadku takiego klasika dajemy sobie drobną furtkę na to, aby zainstalować jakieś addony czy modyfikacje, które poniekąd uatrakcyjnią, ułatwią rozgrywkę, być może nawet polepszą ją i dostosują bardziej pod te współczesne standardy, nieprawdaż? Musicie się ze mną zgodzić, przyznajcie, ile addonów w tym momencie macie zainstalowane. Niemniej to wcale nie jest złe i ogólnie w dzisiejszym materiale pogadamy sobie o tym, co tak naprawdę sprawia, że World of Warcraft Classic jest magiczny i że jest ponadczasowy, że osiągnął sukces i czy jest on szansą na powrót świetności gatunku M M O R P G. Zapraszam do dalszej części odcinka. Klasyczne doznania w świecie Azeroth tylko w towarzystwie myszki do M M O. Corsair Scimitar Pro R G B to broń Hordy i Przymierza wyposażona w siedemnaście programowalnych przycisków i ruchomy panel boczny, który pozwoli dopasować urządzenie pod każdą rękę. Wewnątrz sensor optyczny P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt siedem, przełączniki Omron i aż cztery strefy podświetlenia, dzięki czemu wtopicie się w barwy frakcji. Kup teraz z rabatem, klikając link w opisie. Wyobraźcie sobie, że jestem ja, jest sobie również statko innych graczy, takie całkiem sporych rozmiarów. W naszych małych główkach ubzdurało się, że kiedyś to było lepiej i trudniej, gry wymagały zdecydowanie większej uwagi. Stąd duża część sięgnęła po serwery prywatne swego czasu, które miałyby zafundować nam te przedwieczne doznania. Obok nas z kolei roztacza się inne grono, znacznie młodszych odbiorców, którzy pewnie zastanawiali się na początku, czy przypadkiem nam nie odbiło, no bo mamy takiego klasika, piętnastoletnią grę. Z ich perspektywy to raczej taka padlina, która zwabiła setki sępów i mówię to z pełną świadomością swoich słów, bo mam styczność niemalże namacalną ze znacznie młodszym konsumentem wirtualnej rozgrywki. Obok takich osób premiera klasika śmignęła bezszelestnie, ale kolejna gra za darmo na Epic Games Store to już zupełnie inna para kaloszy, to trzeba chwytać od razu. Dopiero kilkadziesiąt godzin po premierze gry otrzymałem taki drobny sygnał zainteresowania w stylu, a może bym w tego klasika zagrał, więc jakaś siła się objawiła i klasyka nie pozostaje tylko dla starych wyjadaczy. Tyle, że my, te paskudne sępy i statko młodych wronek, które niby podczas premiery miałyby obgryźć kości trupa, też podchodzimy do tematu trochę inaczej. Zakosztowaliśmy nowych gier mimochodem, ba, poznaliśmy świetne systemy i rozwiązania w grach, które totalnie nam się nie spodobały, ale właśnie te mikroelementy sprawiły, że powiedzmy coś tam zostało w naszej świadomości. Co zatem robimy?
Ano tuż przed ucztą zakładamy chustkę, aby się nie ubrudzić, zamiast dzioba zaczynamy używać sztućców, a w międzyczasie wpadają nam do głowy genialne pomysły, jak tu doprawić padlinę, aby smakowała odrobinę lepiej niż taka zwyczajna. Wiem, to wszystko co powiedziałem jest bardzo mocno obrazowe i wymaga pewnego wyklarowania, ale za chwilę zrozumiecie, o co mi tak naprawdę chodziło. Głównym motywem utworzenia tak wielu prywatnych serwerów na przestrzeni lat, jak również aktualnego, legalnego, klasycznego WoWa czy innych gier jest nic innego jak nostalgia i wspomnienia. Jest to jednak też w dużej mierze następstwem tego, co aktualnie dzieje się na rynku gier M M O, który w tym momencie zasypuje nas, nie bójmy się tego słowa, wydmuszkami z autotrackerem pozbawionymi większego sensu. Setki tysięcy bądź też nawet miliony osób oczekiwało zatem powrotu do lat, gdzie raz było mniej, łatwiej im brakowało, exp to była mordęga, a naczelnym czynnikiem świadczącym o M M O pozostawała społeczność, zgrana, żywa, potrzebująca siebie nawzajem. Należy jednak pamiętać o tym, że klasyczny WoW też doskonały nie był i trzeba spojrzeć na to odrobinę szerzej, że w zasadzie w takim klasycznym WoWie wcale nam się wszystko nie podobało. Ba, było sporo rzeczy, które nas irytowało, ale jest coś takiego jak pamięć selektywna, która ma bardzo szeroką strukturę, ale jedną z jej właściwości jest wybieranie wspomnień najlepszych, a nawet modyfikowanie ich w taki sposób, aby finalnie zapomnieć o tym, co w danej sytuacji było nieprzyjemne, a zostawić w głowie nieskazitelny obraz. Stąd mnóstwo superlatyw, ale mało kto wspomina, że w klasiku liczyło się tylko kilka speków, że grind potworów nie jest aż tak fascynujący, gdy wykonuje się go kolejną godzinę i tak dalej, i tak dalej, no wiecie, o czym mówię. To trochę tak jak z obiadami u babci. Istne ideały, ale chyba każdemu z nas zdarzyło się powiedzieć po latach albo chociaż pomyśleć, że jakoś te pierogi smakują inaczej, kiedyś były lepsze. Mam jednak jeszcze ciekawszy przykład. Święta Bożego Narodzenia. Ostatnio są jakieś takie bez klimatu, no wiecie, kiedyś były lepsze. No jasne, że tak, bo wspominamy te wszystkie rzeczy zupełnie inaczej i właśnie zapominamy o tym, co klasyka za sobą pociągała. Stąd w tym momencie chwytamy za te wszystkie przyprawy i tak oto rodzi się wśród społeczności graczy WoWa Classica przykładowo pomysł stworzenia addona będącego group finderem, który no jakoś tak nie pasuje. Przecież WoW Classic to również bardzo staroszkolne podejście do społeczności graczy, prawda? Owszem, prawda, ale bez ingerencji Blizzarda w blokadę addona L F G, czyli Looking for Group, nie obyło się. Fakty są bowiem takie, że ci sami chłopcy i dziewczyny piętnaście lat temu spędzali całe dnie czekając na grupę do instancji, a dzisiaj mają rodziny, dzieci i jakoś tak zabrakło im czasu na realizację podstawowych założeń wersji vanilla. No więc może jakoś ją usprawnić, przecież co komu szkodzi wprowadzenie takiej modyfikacji. Wszystko obarczone by było pewnie słowami nie chcesz to nie korzystaj, ale daj żyć innym. Natomiast założę się, że gdyby tylko ta opcja weszła w życie, to pewnie i ja, i wy w dużej mierze mielibyśmy ją na swoich komputerach. Może nie korzystalibyśmy z niej stale, ale tak na wszelki wypadek można by było ją zainstalować, wiecie, w ramach komfortu, bo czemu by nie, prawda?
Żeby jednak nie było, sam jestem mega przeciwny akurat temu rozwiązaniu, bo faktycznie niektórzy chyba zapomnieli, że to właśnie mnóstwo ułatwień doprowadziło do aktualnego stanu M M O R P G ów i to właśnie przez takie rozwiązanie tęsknimy za tym, co przykładowo Classic oferował, a oferował mnóstwo fajnych, wymagających mechanik. Przykład z L F G jest jednak mocno skrajny, bo faktycznie uderza w fundamentalne wartości tejże gry, ale bijąc się w pierś przyznam, że sam w materiale zbiegającym się z premierą WoWa Classica zaproponowałem wam addony, które chcąc nie chcąc niby kłócą się z tym typowym Vanilla Experience. Ba, patrząc po swoich znajomych, którzy w Classica grali, kiedy ja nawet nie sądziłem, że kiedykolwiek będzie mnie stać na abonament, to oni również mają zainstalowane addony. Do questów, do trackingu, do sprzedawania przedmiotów, do sklejania plecaka, badania casta skilli. Sam zresztą korzystam z questii i jestem na etapie wdrażania kolejnych modyfikacji, tylko dlatego, że nie chce mi się, dajmy na to, czytać co do literki zadań, które powinny sprawić mi w sumie gigantyczną frajdę. I to samo ma Pefrix, to samo ma Zetrick, to samo ma masę innych osób, które przeczesują internet, oglądając filmiki takie jak te dla przykładu. Paradoksalnie nawet sam Blizzard nie oddał nam gry w stanie identycznym i wystarczy poszperać w internetach, aby odnaleźć parę różnic względem oryginalnej wanilii, łącznie z oprawą graficzną, która wydaje się być absolutną drobnostką, ale też sprawia, że Classic nie jest taki jak kiedyś w stu procentach i pod tym kątem faktycznie nigdy nie będzie. Addony jednak addonami, zmiany graficzne zmianami graficznymi, no bo co w sumie złego w tych rzeczach w momencie, gdy esencja samej rozgrywki pozostaje ta sama. I tak samo ucieleśnia ona pojęcie gry M M O R P G. Nie liczy się wygląd straganu, tylko towary, jakie możemy na nim kupić. Nie liczy się to, z jakiego U I korzystamy, czy to jak wygląda nasz plecak w momencie, gdy cieszymy się ze wzmożonego znaczenia profesji, czy wymagającej walki, która nie myśli za nas, a wymaga naszego myślenia, która wymaga naszej uwagi, zaangażowania i to jest właśnie w klasiku fajne. Czuć jeszcze jedno, a mianowicie ten wzmożony element socjalny w aktualnym klasiku. Wszystko aspiruje do próby odtworzenia wspomnień sprzed lat i wiecie co? To cieszy, cholernie cieszy. Co chwila dodajemy kogoś do grupy, bo w ekipie raźniej, prosta wymiana kilku skrótów na czacie, pojawia się jakaś taka sympatia ludzi, którzy we współczesnych M M O po prostu przechodzą obok siebie jak duchy. A tu wchodzi piętnastoletnia gra i pokazuje, że nie trzeba robić next gena, bo najistotniejsze są te elementarne wartości, czyli społeczność, odpowiednia trudność, brak prowadzenia gracza w stu procentach za rączkę. No i nagle okazuje się, że M M O R P G bije na głowę całą stawkę Twitcha. Trzeba jednak powiedzieć sobie wprost, że gramy w trochę taką naszą interpretację tej gry. Interpretację bardzo skrupulatnie ubraną we wszelakie udogodnienia, które nam pasują, patrząc właśnie na wspierane addony. Jeszcze dziesięć dwanaście lat temu prawdopodobnie przyjęlibyśmy reaktywację tej starej, takiej typowej wersji z całym jej życiowym bagażem. Wszystkimi glitchami, brakiem addonów, brakiem jakiegokolwiek wsparcia, czy też brakiem mnóstwa poradników na YouTubie. Teraz jednak jako gracze znacznie starsi, co prawda fascynujemy się wersją klasyczną, ale klasyczną na tyle, na ile korzystamy z naszego zapotrzebowania lub też tęsknoty za tym, jak kiedyś wyglądały M M O R P G.
Bo nie oszukujmy się, zmieniło nas w przypadku WoWa piętnaście lat kształtowania się retaila, który w tym momencie nie jest doskonały, a wręcz średni. I właśnie ta ewolucja nas jako konsumentów prawdopodobnie stricte klasycznemu doświadczeniu nie przyniosłaby ponad miliona widzów na Twitchu oraz wielogodzinnych kolejek na serwerach. Ale jeżeli jest to klasyka tylko i aż na miarę naszych potrzeb, z drobnymi wyjątkami jak w przypadku addona L F G, to zwyczajnie sukces był pewny. Dostaliśmy świetnego MMORPGa, leciwego, starego, no i z tego wiele osób się śmieje, ale jednak na tyle mocnego, że rozgramia inne popularne gry gatunku, no a poza tym gnieci jakością tysiące krapów z Azji, które przewinęły się między naszymi palcami przez te wszystkie lata. Pytanie zatem, czy to nie jest aby ten moment, kiedy gatunek MMORPG przejdzie swoisty renesans, bo może my wcale nie oczekujemy rewolucji, może w tym gatunku zwyczajnie trzeba postawić na te fundamentalne standardy sprzed lat, które tak do mnie, jak i do dziewięćdziesięciu procent bywalców M M O przemawiają znacznie bardziej niż rozdmuchany kreator postaci czy skąpe stroje w item shopie. Wydaje mi się w zasadzie, że jeżeli coś w tym momencie miał dać jasny sygnał innym deweloperom, jakiej jakości MMORPGa oczekujemy w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku, to był to właśnie World of Warcraft Classic, w którego, wybaczcie, ale idę się w tym momencie zagrywać. Z garstką addonów, z grafiką ustawioną na maksa, ale jednocześnie z poczuciem jakości piętnastoletniej gry, której tak naprawdę próżno szukać w tym momencie w różnych nowych produkcjach. Także to tyle ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć!